Na bicie człowieka rozpoznasz czynami, chory rap, ej.
Scarface Martin Beats.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie, człowieka rozpoznasz czynami. Ej. Kiedy się rodzimy, kiedy się rodzimy, na początku życia błądzimy. Za dzieciaka wiele rzeczy nie widzimy, z latami się uczymy, ale nie mówię o szkole, tylko tego, co nas spotyka i z tego, co potem z tego wynika. Jak jesteśmy młodzi, wielu rzeczy nie rozumiemy. Pamiętam te lata wspaniale, pamiętam te lata doskonale. Jak na wszystko miałem wyjebane, noce kurwa nieprzespane. Tak naprawdę lata wtedy marnowane. Wtedy sobie sprawy z tego nie zdawałem. Nie zdawałem. Że tak naprawdę rozpędzonym autem do piekła jechałem, do piekła pędziłem, o zdrowie nie dbałem, chlałem, ćpałem, przestępstwami się jarałem, niczym kurwa się wtedy nie przejmowałem. Lata młodości przebalowałem, lata młodości imprezowałem i się niczym nie przejmowałem. Potem parę lat przesiedziałem, dzięki Bogu się opamiętałem. Lata młodości straciłem, choć dobrze się bawiłem. Lata młodości straciłem, choć dobrze się bawiłem. Potem kurwa lata mijały, narkotyki mnie wyniszczały, przypały się pojawiały, dołki, kolacje i śniadania mi często stawiały, dołki, kolacja i śniadania mi często stawiały, na rękach kajdanki, odciski i blizny zostawiały. Pojebanych prokuratorów i sądy mamy, dlatego szczegóły omijamy. Potem kraty w oknach się pojawiały, moje marzenia się spełniały, moje oczy kryminał zobaczyły. Moja mama płakała, że syna kryminalistę miała, ale mimo wszystko się na mnie nie wypięła. Paczki wysyłała i wypiski synowi przelewała. Dziękuję ci, mamusiu, jesteś wspaniała. Dziękuję ci, mamusiu, jesteś wspaniała. I że mnie mimo błędów kochałaś, nadzieję miałaś, cały czas nadzieję we mnie miałaś. Lata młodości przebalowałem, lata młodości imprezowałem i się niczym nie przejmowałem. Potem parę lat przesiedziałem, dzięki Bogu się opamiętałem. Lata młodości straciłem, choć dobrze się bawiłem. Lata młodości straciłem, choć dobrze się bawiłem.
Pucha mózg mi spaczyła, granica dobra, a granica zła gdzieś tam zanikła. Granica zanikła, złem się jarałem, o dobrze zapominałem, dobra od zła nie odróżniałem, coraz gorszy się stawałem. Najgorsze, że tego nie widziałem, po prostu wtedy tego nie dostrzegałem. Najgorsze, że się w tym wtedy nie przejmowałem, w ciemność tylko przebywałem, mrokiem i złem się jarałem, po pierdolonym wypadku. Po wypadku swoje życie wielokrotnie przemyślałem, wszystko zrozumiałem, kurwy z życia jak najdalej pognałem, fałszywych przyjaciół już pożegnałem. Bardzo mocno sobie w głowie wszystko poukładałem, wnioski z życia i błędów powyciągałem i na razie póki co lepszym człowiekiem się stałem. I na razie póki co lepszym człowiekiem się stałem. Pozdrawiam wszystkim serdecznie, Człowieka rozpoznasz czynami, chory rap, C R C na bicie.